Dzień dobry, jestem Zuzanna Ciechanowska i podczas dzisiejszego kongresu reprezentuję spółkę EuroPark Ząbkowice. E, Spółka powstała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i została powołana przez A R P i K O W R. E, I celem spółki jest stworzenie strefy przemysłowej, która, e, pomoże w rozwoju gospodarczym regionu, e, przyciągnie nowe, innowacyjne inwestycje, ale przede wszystkim stworzy, e, nowe miejsca pracy dla mieszkańców zarówno powiatu ząbkowickiego, jak i całego regionu. E, EuroPark Ząbkowice to sto dwadzieścia hektarów typu Greenfield, które zlokalizowane są przy drodze krajowej numer osiem, e, i już budowanej, e, trasie S osiem. E, Lokalizacja jest naszym głównym atutem, ponieważ to nowe połączenie komunikacyjne pozwoli znacząco skrócić czas dojazdu z Ząbkowic do Wrocławia, autostrady A cztery czy EuroPark, e, Kobierzyce. W tej chwili koncentrujemy się na pracach infrastrukturalnych i projektowych. E, Gmina Ząbkowice Śląskie realizuje swoje zadanie, dzięki któremu przyłącza wszystkich mediów zostaną doprowadzone do terenu. E, Trwają również prace projektowe i lada moment budowlane związane z układem, układem dróg wewnętrznych, e, które ułatwią poruszanie się po samej strefie. E, Tworzenie strefy przemysłowej jest projektem długofalowym, e, i bardzo skomplikowanym, ale już w tej chwili widzimy duże zainteresowanie przedsiębiorców, e, co daje nam jasny sygnał, że EuroPark Ząbkowice ma ogromny potencjał. E, Dlatego też dzisiaj na kongresie M S P rozmawiamy z przedsiębiorcami, e, zachęcamy do kontaktu wszystkich tych, którzy poszukują swojej przestrzeni na nowe inwestycje lub na projekty związane z przeniesieniem, e, lub rozbudową już istniejących przedsiębiorstw.